Myślę, że ta inspiracja to właśnie tkwi w tej mojej młodzieży, bo to oni są tacy kreatywni i to oni nie odpuszczali i pracowali bardzo solidnie. Ja tylko jestem gdzieś tam z boku, żeby po prostu być przy nich, a cały sukces myślę, że trzeba przypisać jednak dzieciakom. Naprawdę są bardzo kreatywne, pomysłowość ich nie ma granic. Nie wszystko nawet się da, te wszystkie ich pomysły jakby zrealizować w, tym, w tej krótkiej prezentacji.
Co panią zaskoczyło, może co tak w szczególny sposób zdziwiło, jeśli chodzi o tegoroczną edycję olimpiady?
W tym roku pojawiły się też więcej szkół z województwa podlaskiego, więc nie jesteśmy jedyni. Wyjazdów do Stanów jest kilka, bo i szkoła z Suwałk. I wiem, że z Białegostoku zespół szkół, jakiś liceum, nie chcę tu skłamać, ale tych szkół jest więcej z naszego województwa, bo pierwszy rok olimpiady byłam praktycznie sama i, i ten drugi, więc w tym roku już jest wsparcie z innych też szkół w województwie. Cieszę się, bo to jest też, świadczy jakby o tym, że wszyscy się w to angażują i że nasze województwo też nie jest gdzieś tam w tyle, prawda?
Czy to nie jest tak, że wraz z biegiem czasu, przy okazji kolejnej olimpiady, nie czuje się takiej presji już, że tak wszyscy liczą na tę Słobódkę?
Na pewno taka presja jest. Wiadomo, że pracujemy, chcemy wypaść na tej olimpiadzie jak najlepiej, ale to jest jednak konkurs, więc nie zawsze musimy wrócić z sukcesem. Cieszę się, że w tym roku akurat miałam trzy drużyny i każda drużyna się naprawdę świetnie na tej olimpiadzie spisała, bo pierwsze, drugie miejsce i to czwarte miejsce tej drużyny teatralnej też nie jest słabym miejscem, ponieważ było dwadzieścia sześć drużyn.
Ze starą drużyną co roku wyjeżdżaliśmy do, na Olimpiadę Kreatywności i w tym roku też z dziewczynami właśnie zebrałyśmy drużynę taką dość y, mniejszą, cztery osoby, cztery dziewczyny i postanowiłyśmy pojechać do Wrocławia. Y, Zdecydowałyśmy się na wyzwanie improwizacyjne. Y, Pracowałyśmy nad nim, no też tak jakoś y, okresami pracowałyśmy, raz więcej, raz mniej. Przygotowałyśmy się też ferie troszeczkę, ale tak naprawdę tak mocniej zaczynałyśmy pracować już przed samym wyjazdem do Wrocławia. Opracowywałyśmy takich dwanaście scenariuszy, bo y, nasze wyzwanie polegało na tym, że miałyśmy do wybrania dwanaście przestrzeni zamkniętych z około dwudziestu czy trzydziestu i właśnie jedną z nich mogłyśmy wylosować na, już przed naszym występem na olimpiadzie.
No to zostało się właśnie sto pięćdziesiąt siedem punktów na trzysta, więc myślałyśmy, że no źle nam poszło. No a tu się okazało, że pierwsze miejsce. No to byłyśmy naprawdę bardzo zaskoczone.
Dla nas było to bardziej odprężenie, bo w trzeciej klasie teraz przygotowujemy się do egzaminu, a to był taki super czas spędzony z koleżankami i y, tam jest bardzo fajna atmosfera y, na tej olimpiadzie i to nam dawało dużo takiej siły i motywacji. Naprawdę byliśmy bardzo zadowolone.
Wzięliśmy w tym udział, ponieważ Y, widzieliśmy, jak starsi y, koledzy, omnibusy, jak, wy, jak to jak wygrywali we Wrocławiu. I my też tak chcieliśmy zacząć być jak oni. Nie wygrywać od razu, bo to wiedzieliśmy, że dużo jest drużyn, ale żeby chociaż spróbować w to, zawalczyć. I akurat się udało nam.
Byli wszyscy zadowoleni ze mnie, bo wiedzieli, że tyle pracy było w to włożone i że byli dumni, że udało się. Kiedy był już koniec olimpiady i się dowiedzieliśmy, że mamy drugie miejsce i wszyscy byli z tego zadowoleni, kiedy wracaliśmy tutaj do Słobódki, to wszyscy popadali i byliśmy szczęśliwi i się cieszyliśmy tak z tego miejsca, że to...
Zmęczeni byliśmy strasznie.
Tak, byliśmy zmęczeni, bo to było bardzo dużo pracy.
Nic nie przychodzi łatwo, to jest praca naprawdę rzetelna praca. Ja już jak mówiłem tutaj wcześniej, że ci uczniowie z panią Ewą cały rok pracowali. I to są spotkania nie tylko w czasie dni nauki, ale i bardzo, bardzo solidne w czasie ferii. Także to jest rok czasu pracy. Takich sukcesów to trudno jest przewidzieć. To teraz może już jest łatwiej, bo my jesteśmy trzeci rok. My w dwa tysiące czternastym nasi uczniowie jechali do Stanów Zjednoczonych, bo też wygrali ogólnopolską Olimpiadę Kreatywności. W tamtym roku podobnie. No i w tym roku już było to może tak łatwiej, ale to tak tylko się mówi łatwiej, a, a to jednak jest ta sama, a może nawet więcej pracy, bo jak człowiek nabywa doświadczenie, to jednak widzi, więcej widzi takich szczegółów, że coś można jeszcze dopracować. Wyjazd do Stanów Zjednoczonych to jest e, około pięćdziesiąt tysięcy. Wyjazd do Chin na Azjatycką Olimpiadę Światową to jest trzydzieści tysięcy. Dlatego e, nawet korzystając, e, przede wszystkim korzystając z obecności właśnie mediów, gdzie możemy się pokazać, to prosimy ludzi, którzy doceniają zaangażowanie młodzieży, którzy widzą siebie w tym, że ta młodzież to nie pracuje na sukces Słobódki, ale to jest na sukces Polski i na, i na wizerunek również tu naszego środowiska. Mam nadzieję, że tak jak w tamtym roku, tak i teraz, że jakoś to z przyjaciółmi, bo mamy naprawdę bardzo serdecznych przyjaciół, którzy nas wspomagają, że poradzimy sobie.
Cieszymy się z kolejnego sukcesu. Jeśli chodzi o pieniążki na te wyjazdy, jesteśmy dobrej myśli. Musimy pozyskać sponsorów i tą drogą będziemy, tak jak co roku, próbowali zdobyć pieniądze. My co roku też dokładaliśmy się do tego wyjazdu, oczywiście, ale właśnie na czym tutaj polega cała idea tego konkursu, żeby te pieniążki zdobyć. Wygrać, wygrać konkurs i zdobyć pieniądze.
Władze też muszą być kreatywne.
Zgadza się, musimy być również kreatywni.